SEO on-page, czyli wszystko, co dzieje się na Twojej stronie. Zaczynamy od podstaw: tytuł strony, meta, opis i nagłówki to filary SEO on-page. Title tag powinien być krótki, unikalny i zawierać słowo kluczowe. Meta description nie wpływa na pozycję, ale zachęca do kliknięcia. Warto go dopracować. Nagłówki H1 do H6 pomagają Google i użytkownikom zrozumieć strukturę strony. Używaj wtyczek SEO do kontrolowania długości tytułów i opisów. Dobre treści bazują na zasadach EEAT: doświadczenie, wiedza, autorytet i zaufanie. Pisząc teksty, myśl o użytkowniku. Algorytmy to docenią. Google premiuje treści kompletne, naturalne i naprawdę pomocne. Adres URL powinien być prosty, logiczny i zawierać słowo kluczowe. Nie stosuj dziwnych znaków w URL-ach. Postaw na przejrzystość i strukturę. Linki wewnętrzne pomagają Google zrozumieć Twoją stronę i ułatwiają poruszanie się po niej. Linkuj sensownie, używaj opisowych ankorów zamiast ogólników. Każdy obrazek powinien mieć alt tag, który opisuje, co na nim widać. Pliki obrazów nazywaj konkretnie, na przykład lekarz. Obrazy kompresuj i ładuj z opóźnieniem. To poprawi czas ładowania strony. Dodaj dane strukturalne, by Google lepiej rozumiało Twoją stronę. Dzięki znacznikom możesz pojawić się w wyszukiwarce Google. Wdrożenie ułatwią Ci wtyczki oraz testery danych strukturalnych od Google. Zadbaj o tytuły, treści, adresy, obrazy i dane. To wszystko składa się na skuteczne SEO on-page. Twórz strony przejrzyste, pomocne i zoptymalizowane. To najlepsza droga do lepszych pozycji w wyszukiwarce.